Przez całe moje życie nie wierzyłem, że piekło istnieje.
I went my whole life not believing that hell was real. I said, I didn't want to believe in all that dark stuff, there's no hell.
Powiedziałem, nie chcę wierzyć w tą ciemnotę, nie ma żadnego piekła. Tak myślałem, ale piekło istnieje.
That's what I thought. But there is a hell.
Jordan Samuel wierzy w istnienie piekła, ponieważ jest przekonany, że sam tam był.
Jordan Samuel believes there's a hell because he believes he's been there.
Słyszałem śmiech przypominający rechot.
I could hear cackling, like laughing, <laughs> like laughs, they were demons.
To był śmiech demonów, słyszałem to.
I could hear stuff.
Nigdy wcześniej w swoim życiu nie wierzył w istnienie piekła.
Earlier in his life, he never believed hell existed.
Jak buddyjski mędrzec sądziłem, że będę żył najlepiej jak potrafię, a co ma być, to będzie.
If I live my life and do the best I can do, like karma-wise, what goes around comes around. I'll just be the best man that I can be.
Ja będę po prostu najlepszym człowiekiem, jakim mogę być. Dorastał w Edmonton w Kolumbii Brytyjskiej, wychowywany przez samotną matkę.
He grew up in Edmonton, British Columbia with a single mom and went to a Catholic school. He was naturally inquisitive and asked a lot of questions about Jesus.
Gdy poszedł do szkoły katolickiej, był naturalnie ciekawy i zadawał mnóstwo pytań na temat Jezusa. Jak to możliwe, że jakiś człowiek przyszedł i za mnie umarł?
How could one man come and just die for me? And who is this guy?
Kim on w ogóle jest? Za to wyrzucono go z zajęć.
And for that, he was kicked out of class.
Gdy za trzecim razem mnie wyrzucono, powiedziałem sobie, wiesz co, nie chcę znać tego Jezusa.
But my third time getting kicked out of class, I remember saying, you know what? I never want to know this Jesus guy.
Mam przez Niego same kłopoty.
Whoever he is, he just gets me in trouble and I just get kicked out of class and no one wants to give me answers about him.
Jeżeli wyrzucają mnie z zajęć i nie chcą odpowiadać na moje pytania, które go dotyczą, to on mnie nie interesuje.
And this is how people treat me. I don't want to know.
Jego matka wyszła za mąż i jak mówi Jordan, przez następnych 15 lat jego życie było wspaniałe.
His mom married, and for the next 15 years, Jordan says his family life was great.
Lecz nagle mama i ojczym rozwiedli się.
Then his mom and stepdad divorced.
Jordan był rozbity.
Jordan was devastated.
Jedynym sposobem, w jaki umiał sobie radzić z bólem, był bunt.
The only way he knew how to deal with the pain was to rebel.
Piłem i prowadziłem auto wraz z kolegami, jeździłem z małolatami, kradliśmy samochody, kradliśmy radia.
So whether that was drinking and driving with buddies and underage driving, stealing cars and getting stereos and having the thrill of almost someone catching you, but not quite.
Po to, żeby doświadczyć adrenaliny. Wiesz, ktoś prawie cię złapał, ale cię nie dopadł. Przez następne 4 lata Jordan zachowywał się w taki bezmyślny sposób.
For the next 4 years, Jordan continued his reckless behavior. But he wanted to turn his life around, so he stopped selling drugs and started working for an oil rig company.
Chciał jednak zmiany w swoim życiu, więc przestał handlować narkotykami i zaczął pracować przy szybie wiertniczym.
I was making really good money, I had a really good house.
Zarabiałem naprawdę dobre pieniądze, miałem ładny dom.
After work one day, Jordan decided to smoke some pot.
Pewnego razu po pracy postanowił coś zapalić. Nie wiedział, że fifka, z której korzysta, jest zalakowana krakiem kokainowym, którego dotąd nie próbował.
He didn't know the pipe he used was laced with crack cocaine, something he had never done before.
Jordan był pewien, że umiera.
Jordan was sure he was dying.
Czułem, że moje serce bije o tak.
I could feel my heart going boop, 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 slowing down, boop, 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 and then like fluttering.
Ono biło nierówno, a potem przestało. Jordan wierzy, że w tamtej chwili znalazł się w piekle.
Jordan believes in that moment he went to hell.
Wszystkie te kobiety i te rzeczy, które sądzisz, że chcesz mieć w świecie, pieniądze, samochód, sukces, wszystko to, co miałem.
All these women and all the things you think you want in the world, money, cars, success, all these things that I had. I was driving, I was just loving it.
Jechałem i to mi się podobało, ale nagle ten samochód się zepsuł, a te kobiety zamieniły się w ogromne, ogromne demony.
And then all of a sudden this car broke down. All of a sudden these women turned to huge, huge demons. And it earthquaked.
Ziemia się zatrzęsła.
And I looked behind me and I can hear screaming.
Spojrzałem za siebie i usłyszałem krzyki, wszystko było czerwone i czarne.
It's all red and black. Turn around, turn around, get out of here.
Zawracaj, zawracaj, uciekaj stąd. Ujrzałem palących się ludzi.
Suddenly people burning, people that were just burning that couldn't find a cure or a fix to anything.
Ludzi, którzy się palili i nie mogli znaleźć na to lekarstwa, ani nic na to poradzić.
It was just the worst.
To było najgorsze.
And I remember being afraid, gripping the steering wheel.
Pamiętam, że się bałem, łapiąc za kierownicę.
And all of a sudden it was like, back to my body in the trailer.
I nagle znalazłem się znów w moim ciele, w przyczepie.
As Jordan was taking what he thought was his last breath, he made a declaration of faith to God.
Gdy Jordan, jak sądził, brał swój ostatni oddech, ogłosił coś wobec Boga. Moje serce zrobiło tak.
And my heart's going, boom.
Boom, like the last beat.
To było jak ostatnie uderzenie. Nie wiedząc nawet czemu, powiedziałem: wierzę.
Not even knowing why, I just said, I believe.
I nagle bum, nie ma mnie, odszedłem.
And all of a sudden, boom, I'm gone.
I właśnie wtedy, jak mówi Jordan, Jezus wyciągnął go z piekła i przeniósł do nieba.
That's when Jordan says Jesus pulled him out of hell and took him to heaven.
Był cały na biało, miał białą szatę, gdy go ujrzałem.
He was all in white. He was in a robe when I saw him. And he looked at me and he wears a crown on his head.
Spojrzał na mnie, na głowie miał koronę, jego oczy były niczym ogień, miały kolor niepodobny do niczego, on patrzył na mnie tym jasnym wzrokiem.
His eyes are fierce like fire, but there is no like color, just bright looking at me. And he just
I to było po prostu niesamowite.
is amazing. You're at his feet.
Padasz Panu do stóp, ponieważ On jest po prostu doskonały.
You're at the Lord's feet because he's just perfect. You worship him because he's the Almighty.
Wielbisz Go, bo jest wszechmogący.
You worship him because he saved us.
Wielbisz Go, ponieważ On nas zbawił. Jordan wierzy, że stanął wtedy przed Bogiem.
Then Jordan believes he was standing before God.
Pan poszedł i zasiadł po prawicy Ojca.
The Lord went to the right hand of the Father.
Wiedziałem, że będę sądzony przez Ojca.
And I began to get judged by the Father.
To było najgorsze, ponieważ On wyjawił sekrety mojego serca, rzeczy, które tam zamknąłem i myślałem, że tylko ja o nich wiem.
And it was the worst because what happened was he played secrets in my heart that I locked away that I only knew that I ever did. And I thought no one could hear, and I could feel what God felt.
Myślałem, że nikt się nigdy o tym nie dowie. Poczułem to, co Bóg czuł, gdy to widział.
And I said, Lord, forgive me.
Powiedziałem: Panie, przebacz mi, to było straszne uczucie.
It was the worst feeling.
A On przyszedł i mnie przytulił.
And he just comes in and he hugs you. He says, all is forgiven.
Powiedział: wszystko zostało przebaczone.
My old heart was broken.
Moje serce zostało tym złamane.
My old heart needed fixing.
Moje stare serce potrzebowało naprawy. A Bóg dał mi nowe serce.
And God gave me a new heart.
Nagle powiedział mi, że mnie kocha, że nie jestem sam i że nigdy nie byłem sam.
All of a sudden, he told me he loved me, that I'm not alone, that I've never been alone.
Pokazał mi te wszystkie chwile w moim życiu, gdy myślałem, że jestem szczęśliwy, albo gdy sądziłem, że jestem sam, a jego ręka była nade mną.
He showed me all the times in my life where I thought I was lucky, that I thought I was alone, but how his hand was always just upon me. And he was always right there pursuing me nonstop.
On zawsze tam był, szukając mnie nieustannie. I znowu mnie objął.
He hugged me again, told me he loved me.
Powiedział, że mnie kocha.
And all of a sudden, I was like,
I nagle znów znalazłem się w mojej przyczepie na podłodze.
back in my trailer room on the floor.
Chwyciłem Biblię. Ona w jakiś sposób lśniła.
I grabbed the Bible. It was like it was glowing and I held it.
Trzymałem ją i modliłem się. Otworzyłem ją.
I opened up the Bible. First thing I ever read out of the Bible was Psalms 34.
Pierwszą rzeczą, jaką w niej przeczytałem, był Psalm 34.
The happiness of those who trust in God.
Szczęście ufających Bogu.
I began to read it and it was everything that just happened.
Zacząłem to czytać, a to był opis tego, co właśnie mi się przydarzyło.
Only God can do
Tylko Bóg może coś takiego uczynić.
Jordan shared his journey to heaven and hell with his girlfriend Danica.
Jordan opowiedział o swej podróży do piekła i do nieba swej dziewczynie Danice.
His voice changed, his eyes changed, his body language changed.
Jego głos się zmienił, jego oczy się zmieniły, mowa jego ciała się zmieniła. Wszystko w nim było nowe.
Everything about him was new.
Wszystko było inne.
It was different. So there was no doubting that he had had the experience that he did.
Nie ma wątpliwości, że naprawdę tego doświadczył. Moje słowa, moje usta, przekleństwa, wszystko zostało oczyszczone.
that. My mouth, my words, swearing, everything was like cleansed, right?
Byłem wolny od każdego uzależnienia.
Cleansed. I was delivered from any addiction I had.
Dziś Jordan i Danika są małżeństwem i mają dwójkę dzieci.
Today, Jordan and Danica are married with 2 children.
Są misjonarzami głoszącymi Ewangelię po całym świecie.
They're missionaries preaching the gospel around the world.
Chcą, aby każdy dowiedział się, że Jezus jest realny i że swą miłością jest w stanie zmienić najbardziej zatwardziałe serce.
They're letting everyone know Jesus is real and that he can change the most hardened heart with his love.
Bóg kocha złamanych i zgubionych, nie rezygnuje z nich.
God loves the broken and loves the lost. And he doesn't give up on them.
Kocha ich całym sercem.
He loves them with all his heart. He leaves the flock to find the one.
Zostawia całą trzodę dla jednego, tak jak zrobił to w moim przypadku.
And he did.